Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
John, he decided to really gaze upon Jesus and admire him.
Jan postanowił naprawdę wpatrywać się w Jezusa i podziwiać Go.
And then John tells us, and we heard him speak.
A potem Jan mówi, i my słyszeliśmy Go mówiącego.
It is really interesting that I don't believe John is saying that, we hung around Jesus and we heard what he was saying.
Nie wierzę, że Jan miał na myśli, że po prostu kręcili się wokół Jezusa i słyszeli, co mówił.
I'm telling you why I do not believe that that's what John is trying to tell us.
Powiem wam, dlaczego nie wierzę, że właśnie to Jan próbuje nam przekazać.
Because in the Hebrew, which I've already told you in previous devotional,
Już wcześniej mówiłem wam w poprzednich rozważaniach, że po hebrajsku
the word to listen to has the application to pay, implication to pay close attention and then to obey and put it into practice.
słowo słuchać zawiera w sobie znaczenie uważnego zwracania uwagi, a następnie posłuszeństwa i wcielanie tego w życie.
And the Apostle John is using a word here that means to careful attend to, consider what has been said, and to do it.
Apostoł Jan używa tutaj słowa, które oznacza uważnie się przysłuchiwać, rozważać to, co zostało powiedziane i wprowadzać to w czyn.
And of course, we know the Apostle John, he was very close to Jesus, and here he's teaching us in the whole letter that it is important to do what Jesus said.
Oczywiście wiemy, że apostoł Jan był bardzo blisko Jezusa i w tym całym liście uczy nas, że ważne jest, by robić to, co Jezus mówi.
And it's interesting that he uses the active voice in the grammar.
Co ciekawe, Jan używa tu formy czynnej w gramatyce.
In other words, John is telling us, listen, we have learned to not only admire him, but to pay close attention to what he says and do it.
Innymi słowy, Jan mówi nam, słuchajcie, nauczyliśmy się nie tylko podziwiać Go, ale uważnie słuchać tego, co mówi i wprowadzać to w życie.
I am so shocked so many times when I see how Christians treat Jesus.
Często jestem w szoku, widząc, jak chrześcijanie traktują Jezusa.
They read his words, they listen to his teachings, and simply don't do what he tells them.
Czytają Jego słowa, słuchają Jego nauki i po prostu nie robią tego, co On im mówi.
He tells us to love our enemies, and we read it like it's a beautiful poetic talk.
Mówi nam, by kochać naszych nieprzyjaciół, a my czytamy to jak piękną, poetycką mowę.
Oh, Jesus was this ideal guy. Yeah, he told us, love even the people who don't like you. Yeah, but that's a standard that nobody can live.
O, Jezus był takim ideałem, powiedziałby kochać nawet tych, którzy cię nie lubią, ale to standard, którego nikt nie może osiągnąć.
John clearly teaches us that that's not what it means to listen to Jesus.
Jan wyraźnie uczy nas, że to nie o to chodzi, kiedy mówimy o słuchaniu Jezusa.
I would like to challenge you today. Are you actually hearing him speak?
Dlatego chciałbym dziś postawić Ci wyzwanie, czy naprawdę słyszysz, jak On mówi?
I had a kind of a mentor when I was in my 20s.
Miałem kiedyś takiego mentora, gdy byłem w wieku 20 lat.
He was a very, very godly man.
To był bardzo, bardzo pobożny człowiek.
And I had the privilege in England to go in and out of his house whenever I wanted.
I miałem ten przywilej, że mogłem wchodzić i wychodzić z jego domu w Anglii, kiedy tylko chciałem.
9 months I worked with that man, and I was full-time employed by the church.
Pracowałem z nim przez 9 miesięcy, będąc zatrudnionym na pełen etat przez Kościół.
And I will never forget how he looked at me and said something that really pierced my heart.
Nigdy nie zapomnę, jak spojrzał na mnie i powiedział coś, co naprawdę przeniknęło moje serce.
He said, many Christians deceive themselves by wanting to hear Jesus tell them what to do today.
Powiedział, wielu chrześcijan oszukuje samych siebie, chcąc usłyszeć, co Jezus ma im do powiedzenia dzisiaj.
But they haven't done what he told them to do yesterday.
Ale nie zrobili jeszcze tego, co powiedział im wczoraj.
And isn't that something that we always need to put before ourselves as a challenge?
Czy nie powinniśmy mieć tego zawsze w pamięci jako wyzwanie?
Are you able to say with John, yes, I hear him and I pay attention to him and I apply in my life what he's telling me to do?
Czy możesz razem z Janem powiedzieć, tak, słyszę go, zwracam na niego uwagę i wcielam w życie to, co on mówi.
And then after the Apostle John tells us how beautiful he was, how he admired him, and how he actually listened carefully to him and paid attention and did what he said.
Po tym jak apostoł Paweł mówi nam, jak piękny jest Jezus, jak go podziwiał, jak uważnie go słuchał, zwracał na niego uwagę i wypełnił to, co on mówił,
And then he also says that we've actually touched him.
Jan również mówi, nasze ręce dotykały go.
You know, even today, as Jesus is not physically with us, we can still touch Jesus.
Nawet dziś, chociaż Jezus nie jest fizycznie z nami, nadal możemy go dotykać.
We can touch him by a simple act of faith.
Możemy go dotykać przez prosty akt wiary.
It is incredible how many people today have made a decision to touch Jesus and by that release a miracle.
Niesamowite jest to, jak wiele osób dzisiaj postanowiło dotknąć Jezusa i w ten sposób uwolniło cud.
When I listen here that John is telling us that we touched him,
Kiedy czytamy tutaj, że Jan mówi, dotykaliśmy go,
I like to think of the woman who had suffered from bleeding for 12 years.
lubię myśleć o kobiecie, która przez 12 lat cierpiała na krwotok.
See, she did exactly what John told us here that he did too. She grabbed hold of him.
Ona zrobiła dokładnie to, o czym Jan tu mówi i co sam też uczynił, uchwyciła się go.
Is Jesus for you nothing else but the guy who has died to take you to heaven one day?
Czy Jezus jest dla ciebie nikim innym jak tylko tym, który umarł, żeby pewnego dnia zabrać cię do nieba?
Or is Jesus the person that every day in your own heart you grab hold of and you touch?
Czy może jest tym, którego chwytasz i dotykasz w swoim sercu każdego dnia?
The very interesting thing is the Greek word here that is used for we touched him. It also has the implication that we felt him.
Bardzo interesujące jest greckie słowo użyte tutaj w wyrażeniu dotykaliśmy go. Zawiera również znaczenie, że odczuwaliśmy go.
When have you last felt Jesus?
Kiedy ostatni raz poczułeś Jezusa?
When you spend time every day in your devotional time, do you touch him? Do you feel him? Do you sense him? Do you experience him?
Kiedy codziennie spędzasz czas z Nim w swojej cichej modlitwie, czy dotykasz Go, czy czujesz Go, czy doświadczasz Jego obecność?
Many, many times as I have spent time with Jesus in my time with him, I said, Jesus, I'm not going to leave this chair until I've actually felt you.
Wielokrotnie, gdy spędzałem czas z Jezusem w moim czasie modlitwy, mówiłem: Jezu, nie opuszczę tego krzesła, dopóki naprawdę Cię nie poczuję.
I understand that we don't base our relationship with Jesus on feelings, and we shouldn't do anything based on feelings.
Rozumiem, że nie opieramy naszej relacji z Jezusem na uczuciach i nie powinniśmy podejmować decyzji, kierując się uczuciami.
At the same time, I understand that feelings are very important.
Ale jednocześnie rozumiem, że uczucia są bardzo ważne.
So John said, I actually touched him, which means that I felt him.
Jan mówił, że naprawdę go dotykał, co oznacza, że go czuł.
My dear friend, I've been married for more than 38 years.
Mój drogi przyjacielu, jestem żonaty od ponad 38 lat.
I touch Debbie. When Debbie touches me, we feel something.
Kiedy dotykam Debbie, kiedy Debbie dotyka mnie, czujemy coś.
I hope so do you if you are married.
I mam nadzieję, że ty też tak masz, jeśli jesteś w małżeństwie.
And it's so beautiful that John makes it so practical. I've touched him, I've felt him, I've experienced him.
To takie piękne, że Jan czyni to tak praktycznym. Dotykałem go, czułem go, doświadczyłem go.
So why don't you take a moment of quiet and say, Jesus, I really need to touch you in a sense. I need to feel the reality of you living in me.
Więc czemu nie zatrzymasz się na chwilę w ciszy i nie powiesz: Jezu, naprawdę potrzebuję Cię dotknąć w sensie duchowym, potrzebuję poczuć rzeczywistości Twojego życia we mnie.
More.
Do zobaczenia jutro.